My toczymy bój nie z ciałem, nie z krwią, ale z mocami z Królestwa Ciemności. I jakby też musimy to rozumieć, że nie jesteśmy, mimo że jest ostatni dzień wakacji dzisiaj, tak? A już się skończyły, okej. Już jest 1 września. To jednak na wakacjach nie jesteśmy non-stop. Są momenty, kiedy możemy się zatrzymać, napełnić, odpocząć w Panu, ale jednak nasze życie to jest również walka i przeciwnika nie mamy się bać, ale nie możemy lekceważyć, bo on zastawia sprytne pułapki i musimy wiedzieć, że Bóg daje nam zwycięstwo, Bóg daje nam objawienie, Bóg dał nam ducha, żebyśmy rozpoznawali i obnażali, demaskowali zamysły złego, ale musimy w Duchu Bożym chodzić, bo jeżeli nie chodzimy w Duchu Bożym, jeżeli nie chodzimy w wierze, w Słowie Bożym, to po prostu zwyczajnie dajemy się nabrać. Paweł mówi, załóżcie całą Bożą zbroję, żebyście się mogli ostać i pozostali stojąc, nie leżąc. Po walce, żebyś dalej stał, a nie ledwo, ledwo leżał. Ale pytanie retoryczne. Jeżeli nie założę całej zbroi Bożej, nie chodzę w prawdzie, w sprawiedliwości, w wierze, w Duchu Świętym, to dalej tak będzie, że po prostu każda bitwa jest zwyciężona i po każdej bitwie nadal stoję, jak myślicie? Więc Bóg jest po naszej stronie, Bóg chce i daje nam zwycięstwo. Mamy wielkie i drogie obietnice, ale potrzebujemy z Bogiem współpracować i to nie jest kwestia, że to jest opcja dla chętnych, zadanie na szóstkę, tylko po prostu jak tego nie robisz, to otacza nas świat, otacza nas wrogie środowisko, można powiedzieć, wrogie duchowo i to jest po prostu, niedługo trzeba czekać na zniechęcenie, na porażkę, na rozczarowanie, na różnego rodzaju problemy. Psalm 34. Chcę z wami razem przeczytać. On będzie konspektem mojego kazania dzisiaj, a nie cały, może do 9 wiersza. Może do 10 dojdziemy, zobaczymy. Psalm Dawidowy, 34 psalm, gdy udawał obłąkanego przed Abimelechem, a wypędzony przed niego odszedł. Będę błogosławił Pana w każdym czasie, chwała Jego niech będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja będzie się chlubić Panem, niechaj słuchają pokorni i weselą się. Wysławiajcie Pana ze mną, wywyższajmy wspólnie imię Jego. Gdy czytamy taką zachętę, słuchajcie, będę Boga chwalić w każdym czasie. Żadna sytuacja mnie od tego nie powstrzyma. Dawid jeszcze mówi, i wy, co mnie słyszycie, co mnie widzicie, też ze mną radujcie się w Panu i chwalcie Go. I sobie można by tak pomyśleć, o, jak Dawid pisze ten psalm, to pewnie właśnie przeżywał jakieś błogosławieństwo.
No bo radość go rozpiera i mówi, że będzie chwalić Boga. Ale Dawid napisał ten psalm, gdy udawał obłąkanego przed Abimelechem. Co to znaczy? Gdy poczytamy tą historię w księgach Samuelowych, w pierwszej Samuelowej dokładnie, to Dawid był wtedy ścigany przez Saula, który już kilkakrotnie, nieskutecznie próbował go zabić. I Dawid ledwo uszedł z życiem. I w końcu miarka się przebrała, Jonatan tam próbował negocjować i ułaskawić ojca, ale Saul po prostu szalał i był nieprzewidywalny, nieobliczalny i Dawid musiał uciekać, a Saul go ścigał. Więc Dawid pisze, będę błogosławić Pana w każdym czasie, kiedy na plecach czuję oddech śmierci. Prawda, że super komfortowe warunki, żeby się zrelaksować i oddawać Bogu chwałę? Żadne komfortowe warunki. On po prostu uciekał, żeby przeżyć. Ale wyznał to, w co wierzył. Zaraz, zaraz. Ja ledwo uchodzę z życiem. Naprawdę moje życie wisi na włosku, ale to mi nie przeszkodzi. Będę błogosławić Pana w każdym czasie. Będę chwalić Go. Będę Go błogosławić, bo On jest wierny i On jest tego godny. I zobaczcie, to jest coś nadludzkiego. To jest coś, co nie jest jakby naturalne i normalne. No bo my spontanicznie reagujemy wdzięcznością czy radością, jak jest nam dobrze. Ale jeżeli jest nam bardzo źle, to musimy się zdobyć na to. Ale nawet jak się próbujemy zdobyć, to każdy ma jakąś granicę. I już jak już przekroczymy pewną granicę, to już się ciężko zdobyć. Mamy skarb niesamowity w sobie, bo Bóg w nas zainwestował, ale naczyniami nie jesteśmy naczyniami odpornymi na wszystko. Zgadza się? Jesteśmy naczyniami glinianymi. I nosimy ten skarb w naczyniach glinianych. Ale jednak, pomimo tego, że mamy słabości, że mamy potknięcia, że mamy różnego rodzaju zmagania, w których czujemy, jakbyśmy przegrywali, bo Bóg jest cały czas z nami. Możemy błogosławić Boga. I wiecie, to mogą robić tylko ci, którzy nauczyli się, że Bóg kocha tych, albo inaczej, szuka, może nie kocha, szuka tych, którzy chcą Go chwalić w duchu i w prawdzie. W duchu i w prawdzie to znaczy nie jedynie na podstawie tego, że dobrze się dzieje. W duchu i w prawdzie to znaczy, że żyją tym, co dzieje się w ich ojczyźnie. A gdzie jest twoja ojczyzna, kochana siostro, kochany bracie? Możesz mi powiedzieć? Ela, gdzie jest twoja ojczyzna? Jakie tam wiadomości nadają?
Ludzie szukają różnych wiadomości, ale czy słuchasz na bieżąco wiadomości emitowanych z twojego kraju, którego jesteś obywatelem? Czy słuchasz na bieżąco i żyjesz tym, co pochodzi z nieba? Czy to cię wypełnia? Bo ludzie się wypełniają wiadomościami. Ja nie mówię, żeby nie słuchać tego, co się dzieje. Nie mamy być odklejeni od tej rzeczywistości widzialnej, ale przede wszystkim to jest druga rzecz, która nas powinna interesować. Pierwsza rzecz, która powinna nas interesować, co niebo mówi, co Duch Boży mówi do nas. I jeżeli tym naprawdę żyjemy, jesteśmy zdolni do rzeczy niemożliwych. Zdolni do tego, żeby chwalić Boga w trudnościach, w chorobie, w niemocy, w jakichś brakach, w jakichś, wiecie, no, trudnych sytuacjach, w relacjach, że my możemy mimo to chwalić Boga, co jest już w ogóle, wydaje się, szaleństwem. Ale mamy tą zdolność, kochani. Każde dziecko Boże ma tą zdolność. Ma te zmysły, tylko wiecie, my musimy to rozćwiczyć, wyćwiczyć. My musimy postawić na jedną kartę. Nie Panu Bogu świeczkę. Wiecie, jak to się mówiło? To wtedy nie działa, a diabłu ogarek. I dalej Dawid wyznaje, szukałem Pana i odpowiedział mi i uchronił mnie od wszystkich moich obaw. Dawid znał Boga, a jednocześnie cały czas szukał Boga. I wiecie, chociaż to jest psalm napisany w epoce Starego Przymierza, to jednak on dużo mówi o naszej sytuacji. Bo my znamy Boga, jesteśmy zbawieni, umiłowani, już zaakceptowani, ale wchodzimy w takie życie w duchu i w prawdzie i zdolni jesteśmy do rzeczy, które przekraczają nasze możliwości, kiedy szukamy Boga. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wtedy inne rzeczy będą się działy same. Tak sparafrazuję troszkę. Będą przychodzić jakby same. Jeżeli odwrócimy kolejność, to chcecie, próbujcie. Myślę, że nieraz już spróbowaliście i ja też już nieraz spróbowałem. Nie ma czego zazdrościć. Szukałem Pana i odpowiedział mi. Wiecie, kiedy szukamy Boga? Jak nam brakuje czegoś. Jak zgubimy klucze, to szukamy tych kluczy. Nie mówimy, przypuśćmy jedyne klucze do domu. Przypomina mi się, a już dobra, nie będę przypominał tej sytuacji, jak jedyne klucze ktoś zatrzasnął w bagażniku w samochodzie. Pamiętacie? To była akcja. Ale przypuśćmy, że mamy klucze do domu. Jedyne przy sobie, reszta kluczy jest w środku domu. Zamknęliśmy dom na wszystkie zamki i klucze zgubiliśmy. A, trudno, zgubiliśmy to zgubiliśmy. Tak przechodzimy do tego? Machamy na to ręką? No nie, no dopóki ich nie znajdę, a okna są pozamykane, no to po prostu nie wejdę do domu bez jakiejś pomocy, wiecie, kogoś, kto to rozbiera zamki.
Więc nie machamy, tylko po prostu odczuwamy brak i dopóki się te klucze nie znajdą, dopóty mamy dyskomfort. Wiecie, szukanie Boga to jest głód Boga. To jest pragnienie Boga, że apetyt rośnie z jedzeniem. Jeżeli poznajemy Boga, to mamy wrażenie, że to Go bardzo mało znamy, chcemy Go poznać więcej. Kiedy naprawdę poznajemy Boga, nasz apetyt na poznanie Boga jest coraz większy. Wiesz, kiedy nie masz apetytu? Dziękuję. Tak fizycznie. Człowiek nie ma apetytu, kiedy jest chory. To już mu się nawet jeść nie chce. Przemęczony, sfrustrowany albo chory. I jak nie masz relacji z Bogiem, tak przepraszam, że powiem wprost, ale nie mówię centralnie do nikogo, patrzę czasami na niektórych z was, ale no muszę się na kogoś patrzeć. Jeżeli nie masz apetytu, to znaczy, że nie masz relacji z Bogiem. Może się modlisz, może coś tam gadasz przed siebie, ale to modlitwa to nie jest mówienie. To nie jest, że dzisiaj się pomodliłem, bo coś powiedziałem. Bóg nas zaprosił do relacji ze sobą. Bóg nas zaprosił do wieczerzania ze sobą, do ucztowania, do przyjaźni ze sobą. Bóg nam oferuje niesamowitą bliskość, ale ona się nie dzieje tak po prostu, że Bóg nas zaprasza i to po prostu na nas spada i my się nie możemy od tego opędzić. My potrzebujemy tego pragnąć, ale nie w taki sposób, że poczekamy, aż nas pragnienie ogarnie, bo możesz długo czekać. My potrzebujemy zdecydować. Bóg mnie zaprasza do czegoś, czego właściwie nie znam. Posmakowałem, ale tak jakby nie do końca jeszcze wiem, jak to działa, ale chcę, jeżeli Bóg mnie zaprasza, to chcę tego spróbować. To chcę tego doświadczyć. To chcę się przekonać, że Boże obietnice są prawdziwe, że działają. Słyszę świadectwa innych, że przeżywają niesamowite rzeczy z Bogiem. Ja też chcę. Dla mnie Bóg też chce być Bogiem z bliska, Bogiem dostępnym. I wiecie, to jest potrzebne, że chociaż znamy Boga, my już Go znaleźliśmy w takim sensie, że otrzymaliśmy zbawienie i On nas znalazł, ale jednak potrzebujemy Go szukać. Potrzebujemy pielęgnować to pragnienie i potrzebujemy nie godzić się z tym, że nie ma w nas pragnienia Boga. Wiecie, pamiętacie to słowo z listu do Laodycei, gdzie Jezus stoi za drzwiami i puka i mówi: Stoję u drzwi i kołaczę i jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy mi, wejdę do niego i będziemy razem ucztować. Razem będziemy ucztować. Ale Jezus stoi za drzwiami i puka. I mówi to do zboru, który był ani zimny, ani gorący, tylko letni. I wiecie, dużo na ten temat kazań jest powiedzianych. Przeróżne rzeczy na ten temat słyszałem. Nie do końca jestem pewny, czy one idą w dobrym kierunku, bo to jest idealne słowo, żeby ludzi po głowie dobrze wymucić, ale jednak jest w tym słowie ostrzeżenie, którego nie możemy zgubić, że Kościół, bo to jest słowo do wierzących, może się znaleźć w takim stanie, że Bogu się zbiera na wymioty. Może tak być z dziećmi Bożymi. I Jezus mówi, obyś był zimny albo gorący, nie letni. I pierwsze skojarzenie, które nam przychodzi do głowy, no to wiecie, no to emocjonalnie, wiecie, jak ktoś taki jest rozpalony, że po prostu go nosi, że nie może się powstrzymać od służenia Bogu i chwalenia Bogu, to jest gorący, a jak jest taki bez, wiecie, bez emocji, no to jest zimny głaz. Ale Bogu nie chodzi o emocje. Spokojna głowa, bo są różne temperamenty i różny sposób wyrażamy emocje. Bogu chodzi o chwalenie Go w duchu i w prawdzie, a nie w emocjach i w przemyśleniach i w deklaracjach słownych. Więc chodzi o to, że Bóg podaje przeciwieństwa, gdzie pośrodku jest letni i to letni jest bardzo szkodliwe. Więc ja się uchwycę tej myśli, że to są przeciwieństwa, gorący i zimny. Ja już pomijam, że ta rzeka, która tam płynęła koło Laodycei, to ona była najpierw gorąca, bo to były gorące źródła i ona miała pozytywne właściwości i ta zimna też była bardzo zdrowa, a ta letnia powodowała niestrawności i wymioty. I tylko ta gorąca część i ta zimna była korzystna dla ludzi. Ale chodzi o to, że są pewne przeciwieństwa i oba są jakby w pewnym sensie dobre, jeżeli nie lądujemy po środku. Już mówię, o co chodzi. Może być tak, że z całego serca aktywnie, z całych sił usługujemy, podejmujemy się jakiegoś dzieła i usługujemy Panu, płomienni duchem. To jestem gorący. Usługuję. Wkładam całe swoje serce, siły, czas, głoszę Ewangelię, usługuję ludziom, wiecie, to jest gorący. Ale może być tak, że człowiek z jakichś powodów po prostu nie może tego robić, nie ma siły na to.
Ale może zatrzymać się przed Panem. O, Maria i Marta, pamiętacie? Która to była taka gorąca? Marta, ona usługiwała. A Maria siedziała u stóp Jezusa, nic nie robiła. Jakby była przeciwieństwem. Ale zatrzymała się przed Jezusem w milczeniu i słuchała, co Jezus do niej mówi. Do niej, do innych gości. I czasami brak aktywności, takie zatrzymanie się przed Panem też jest dobre. Nie musisz w kółko, wiecie, działać, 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 działać. Ale niedobre jest to coś pomiędzy. Ani nie jestem aktywny i nie służę Bogu z całego serca, ani nie zatrzymuję się przed Panem i nie biorę nic od Pana. Po prostu jestem zadowolony z tego, jak jest, czyli z niczego. Rozumiemy? I tak, ani nie służę, ani nie zatrzymuję się przed Panem, żeby nabrać siły do służby, żeby nabrać, wiecie, nakarmić się Słowem, bo Słowo Boże napędza nas do służby. My sami z siebie nie mamy tej siły. My bierzemy tą siłę od Boga. Ani się nie zatrzymuję, żeby wziąć od Boga, ani służę, tylko tak się bujam po prostu. Dzień za dniem leci i mi to nie przeszkadza. To jest stan letniości. Ani nie służę, ani nie zatrzymuję się przed Panem. Ani nie modlę się po prostu, że cały czas uwielbiam Boga, ani nie jestem w milczeniu przed Panem. Wiecie, jeżeli człowiek żyje po prostu blisko Boga i no to Słowo Boże mówi, że Bóg daje radość, tak? Służcie Panu z radością. I to jest okej. Dobrze jest mieć radość? Powiedzcie mi. Czy to tak nie za fajnie? <laughs> Ale czasami lepszy jest smutek niż radość, bo jeżeli człowiek zabrnął w grzech, w zgorzknienie, nieprzebaczenie, w jakieś niepojednanie z drugim człowiekiem, to Słowo Boże mówi, dobrze, że się zasmuciliście. Pamiętacie list do Koryntian? Bo jest smutek, który jest z Boga, który przynosi opamiętanie. I to nie jest czas na podskoki i radość, jeżeli mam, wiecie, zachwianą relację z Bogiem, niepojednanie z innymi, jakieś nieprzebaczenie, jakąś gorycz, ale będę skakał i radował się w Panu. Czujecie, o co chodzi? To chyba Duch Święty nie jest szczęśliwy z tego powodu, że my tutaj szalejemy po prostu z radości, a nasze duchowe życie po prostu to jest jedna wielka porażka, tak? Więc lepiej wtedy się zasmucić, być zimnym niż gorącym, zasmucić się, ale po Bożemu zasmucić, nie żeby siedzieć i się po prostu potępiać i oskarżać i dawać diabłu satysfakcję, że nas zalewa swoimi oskarżeniami i dawać mu pole, tylko po prostu zatrzymać się przed Bogiem, przyznać się przed Bogiem. Czasem trzeba się po prostu zatrzymać, przyznać i ten smutek Boży przynosi upamiętanie, Słowo Boże mówi, pamiętacie? A z upamiętania potem znowu jest radość, jest życie z Bogiem. Czyli są jakby przeciwności, które, wiecie, miłość i nienawiść, to są przeciwności, prawda? Bóg chce, żebyśmy chodzili w miłości.
Ale czasami musi nas ogarnąć coś przeciwnego. Musi nas ogarnąć gniew. Byle nie na nienawiść, byle nie na człowieka, Beatka, spokojnie. Czasami musi być tak, że musimy się rozgniewać i zezłościć i poczuć nienawiść do tego, który jest wrogiem Bożym. Do choroby, do demona, do kłamstwa, do grzechu. Obrzydzenie, złość, nienawiść. Prawda, że to nie jest miłość? To jest uczucie takie jakby odwrotne. Ale czasami trzeba się zezłościć na grzech, na diabła, na chorobę, żeby stanąć w konfrontacji. Nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na grzech w moim życiu. Nie zgadzam się na strach w moim życiu. Nie zgadzam się na takie bujanie, wiecie, pomiędzy. Najgorzej jest, kiedy nie ma ani miłości do Boga, ani nienawiści do grzechu, nienawiści do złego, nienawiści do wszystkiego, co pochodzi od grzechu, od diabła, tylko jest takie pomiędzy. Nie wiadomo co. Więc ja wierzę, że potrzebujemy szukać Boga. Jeżeli się łapiemy na tym, że się nie palimy, nie płoniemy, to być może jest jakaś chwila na zatrzymanie się, na, wiecie, naładowanie akumulatorów, na coś przeciwnego, na przykład na to, żeby spędzić czas z Bogiem i nabrać nienawiści do grzechu, obrzydzenia do grzechu, obrzydzenia do choroby, która pochodzi od złego. I kiedy szukamy Boga, to nie pozostajemy w takim stanie letniości, w takim stanie pomiędzy. Widzicie to, kochani? Ja wierzę, że Bóg nas do tego zaprasza. Żebyśmy żyli w bardzo takim konkretnym, jakby w konkretnej pozycji duchowej, a nie w takiej pomiędzy, że ani jest w prawdzie, ani w kłamstwie, tylko tak 50-50 i nawet nam to nie przeszkadza. Ani w miłości, ani w nienawiści do złego, tylko tak w takich kompromisach. Spójrzcie na Niego, a zajaśniejecie i oblicza wasze nie okryją się wstydem. Potrzebujemy czerpać naszą siłę z tego, że widzimy Jezusa przez wiarę, że patrzymy na Niego, że karmimy się Nim. Ten biedak wołał, a Pan słuchał i wybawił go ze wszystkich jego ucisków. Czyli mamy obietnicę, że Bóg jest wierny. W jakiej biedzie byśmy nie byli. Bóg chce nam odpowiedzieć.
I tu jest w 8 wierszu napisane, że anioł pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Ci, którzy się go boją, to są ci, którzy otrzymali Ducha Bożego. Duch Boży jest duchem bojaźni pańskiej. I możemy pielęgnować w swoim życiu bojaźń Bożą. I ponieważ jesteśmy Jego dziećmi, Bóg posyła nam swoich aniołów. O aniołach nie chcę za dużo mówić, nie chcę, żebyśmy się skupiali na nich za bardzo, bo Paweł mówi, że można popaść w jakąś przesadę, ale jednak dobrze jest wiedzieć, że Bóg posyła nam swoich aniołów. Jak przyjrzymy się życiu Jezusa albo życiu pierwszych uczniów w Dziejach Apostolskich, to ta aktywność aniołów jest tam wymieniana wiele, wiele razy. Wiecie, to umyka nam. Co to znaczy? To znaczy, że to jest normalka, że w twoim życiu pojawiają się i działają aniołowie. Nawet fajnie byłoby czasem zobaczyć czy usłyszeć, tak wiecie. Ale nawet jak nie widzimy ich, to nie jest najważniejsze, żebyśmy ich widzieli czy słyszeli. Ale możemy ich też widzieć albo usłyszeć. O czym czytamy w Dziejach Apostolskich. Że Piotr słyszał, jak anioł mu przynosił wiadomość. Paweł słyszał, jak anioł mu przynosił wiadomość i inni wierzący słyszeli, bo po prostu służba aniołów była czymś normalnym i ja nie widzę powodu, żeby Bóg miał z tego zrezygnować dzisiaj. Nigdzie nie jest napisane, że ona miała ustać. Oni są cały czas posyłani. Wiecie dlaczego? Bo oni są stworzeniami, a my jesteśmy dziećmi Bożymi. Może myślicie, że aniołowie to mają fajnie, bo oglądają Boga i w ogóle, wiecie, są takimi niesamowitymi istotami. Ale aniołowie myślą sobie, ci ludzie, oni to mają coś, czego my nie mamy. Bóg ich zrodził, tchnął samego siebie, swoje tchnienie w nich i nazywa ich swoimi dziećmi i oni są rodzonymi dziećmi i Bóg nazywa się ich ojcem. Ci ludzie, którzy przyjęli Pana, oni to są kimś. Tak sobie aniołowie myślą. Nie wiem, co wy myślicie o aniołach. Aniołowie pragną wejrzeć w te rzeczy, Piotr mówi, sami pragną wejrzeć aniołowie w te rzeczy i złapać, co tu się dzieje. To Boże zbawienie jest pełne tajemnic, jest niesamowite. No bo my, zwykli ludzie, ulepieni z prochu tej ziemi, jednak, co by nie powiedzieć, całkiem niedoskonali. Zgadza się, Elu? Zostaliśmy przyjęci. Zostaliśmy nazwani Bożymi dziećmi, zostaliśmy zrodzeni, wykupieni. Diabeł ma całkowicie odebrane prawo do nas, całkowicie, nie w 99%, całkowicie. Całkowicie oczyszczeni, całkowicie usprawiedliwieni przed Bogiem, niewinni, doskonali w Bożych oczach.
To jest niesamowite. Ale my najpierw poznajemy to przez wiarę. Jan mówi, myśmy poznali i uwierzyli w miłość, że Bóg ma do nas. My możemy poznawać, doświadczać tego, ale my musimy jednak cały czas w to wierzyć, bo nie zawsze jest doświadczenie. Zgoda? Nie zawsze czujemy, nie zawsze te rzeczy się jakby tak namacalnie dzieją, ale zawsze możemy Bogu wierzyć i ufać. I Bóg jest tak dobry, że nie chce, żebyśmy całe życie przeszli tylko przez wiarę, bez żadnego doświadczenia Jego mocy. Wiecie? Wiecie o tym. Ale jednak fundamentem jest wiara, nie oglądanie, nie odczucie, nie doświadczenie. Ono przychodzi najpierw wiara, a potem oglądanie. Błogosławieni, którzy najpierw uwierzyli, a potem oglądali. Brat Tomek chciał odwrotnie. Przepraszam, że tak powinienem powiedzieć apostoł Tomasz, ale to nasz brat. Brat Tomek. Najpierw zobaczę, potem uwierzę. Pamiętacie brata Tomka? Najpierw zobaczę, potem uwierzę. Jezus mówi, błogosławieni ci, którzy najpierw wierzą i potem doświadczają, potem oglądają. Więc fajnie, że Bóg posyła nam tych aniołów, ale najważniejsza jest osoba Jezusa Chrystusa i Duch Święty, który chce do nas mówić i nas prowadzić i uzdolnił nas, żebyśmy Go słyszeli. I ostatni werset, który chcę przeczytać i będziemy zaraz chwalić Boga. Chwalić Boga wierząc, że On nas słucha, że On nas ceni, że On przyjmuje to jako miłą woń. Wierząc w to, a przy okazji pewnie też doświadczając Bożej obecności, jak będzie się manifestować pośród nas. Słowo Boże mówi, skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie. W tym szukaniu Boga chodzi o to, żebyśmy nie zadowolili się czymś 50-50. Nie zadowolili się tym, że żyjemy w permanentnym braku poznania. Skosztujcie i zobaczcie, czyli poznajcie. Bóg mówi, chcę poznania. Bardziej chcę poznania niż ofiar waszych. Pamiętacie takie słowo? Bardziej chcę, żebyście mnie poznali, niż waszych ofiar. Wiecie, uwielbienie jest reakcją naszą. My nic nie produkujemy, ale my wierzymy Bogu, ufamy Mu, doświadczamy Go i w odpowiedzi na to, co Bóg dla nas zrobił, odpowiadamy uwielbieniem. My nie produkujemy uwielbienia. My nie wykrzeszamy z siebie czegoś, żeby po prostu Boga uwielbić. Uwielbienie jest przez to, że wierzymy Bogu i poznajemy Go. A Słowo Boże nas zachęca, skosztujcie i zobaczcie. To jest dostępne, to jest możliwe.
Sprawiedliwy żyć będzie z wiary, ale nie musisz tylko wierzyć. W wierze możesz skosztować i przekonać się, że Bóg ma dla ciebie dużo więcej niż do tej pory doświadczyłeś. I teraz ja się boję, że się rozkręcę, więc ja już ląduję, bo chcemy uwielbiać Boga, pamiętając, że Bóg nas zaprasza. Skosztuj i zobacz. Ja stoję u drzwi i pukam. Możecie już zajmować swoje miejsca, grupa, zapraszam. Ja stoję i pukam. Każdy, kto usłyszy i wpuści mnie do środka, będziemy ucztować. Bóg nam oferuje taką przyjacielską, bliską relację. I jeżeli do tej pory nie przeżyłeś pewnych rzeczy, nic straconego. Ważne jest coś innego, żebyś się nie zadowolił tym, że no trudno, inni przeżywają, ja nie, żebyś nie poprzestał na tym, że widocznie to nie dla mnie, żebyś nie dał się oszukać, żebyś ty i ja, żebyśmy posłuchali tego Bożego zaproszenia i zachęty. Skosztuj i zobacz. Skosztuj i doświadcz mnie. Zbliżcie się do Boga, a zobaczycie, że Bóg, co, pamiętacie? Zbliży się do was. Wiecie, to jest takie przedziwne słowo, bo przecież On już w nas mieszka. Jak można być bliżej? Ale chodzi o to, że możemy Go bardziej doświadczyć. Że to doświadczenie może mieć przeróżne formy, że możemy to, wiecie, poczuć, zobaczyć, usłyszeć, doświadczyć jakiegoś cudu albo po prostu objawienia Jego miłości, Jego mocy. I to jest dostępne dzisiaj, tutaj, to będzie dostępne dla ciebie, gdy się rozejdziemy, to będzie dostępne dla ciebie i dla mnie cały czas. Skosztuj i zobacz, skosztuj i przekonaj się, skosztuj i doświadcz tego na nowo, że Bóg jest dobry, że Bóg jest mocny, że Bóg jest wierny, że Bóg ma dla ciebie więcej niż prosiłeś do tej pory, niż modliłeś się do tej pory. Skosztuj i zobacz.